Witam, mam na imię Piotr Jakubowski, jestem właścicielem firmy Delta Baits. Firma Delta Baits pochodzi z Andrychowa, jest firmą polską, jesteśmy producentem przynęt, głównie kulek, peletów, całego asortymentu, jeżeli chodzi o przynęty karpiowe. Produkujemy przynęty pod własną marką Delta Baits, jak również do wielu, wielu krajów, dla innych producentów pod różnymi markami. Jeżeli chodzi o nasze produkty, oferujemy w tej chwili sześć smaków serii Atom. To jest kulka, która jest z średniej półki cenowej, najbardziej popularna, ponieważ jest w przystępnej cenie, jest świetna relacja jakości to, co do ceny tej kulki. Również posiadamy serię premium, są cztery smaki kulek. Co są kulki, które nie zawierają w sobie żadnych aromatów. Kulki pachną tym, co naprawdę jest w miksie. Jeżeli chodzi o y, tą serię premium, mamy tam kryla, y, jest kulka kryl, druga jest kryl z mulberry, jednak tam nie występuje aromat, y, nie występuje aromat mulberry, morwy, tylko występuje naturalny sok z morwy. Podobnie jest z L zero trzy zero naszą kulką, to jest kulka na bazie ekstraktu ze squida, mączek ze squida, jak również jest L zero trzy zero z dodatkiem truskawki i tam jest suszony sok z truskawki. Kulki te nie zawierają w sobie żadnych sztucznych dodatków prócz konserwantów. Na przyszły rok wprowadzam jeszcze dwie serie. Serię taką popularną, ekonomiczną, do, przeznaczoną dla ludzi, na, którzy łowią na rzekach, na wielkich zaporówkach, gdzie trzeba naprawdę dużo sypać. Tam seria ta będzie miała zwiększone, zwiększoną zawartość węglowodanów w kulkach, gdzie ryby w ciężkich wodach, w rzece potrzebują więcej od białka tych składników odżywczych, więcej energii. Natomiast wprowadzamy jeszcze serię kulek hakowych. Będą to kulki hakowe na tak zwanym wypasie, mówiąc kolokwialnie, czyli kulki, które no, więcej nie mogą sobie więcej mieć. Aktualnie jest ta seria w meto-, w, aktualnie przygotowywujemy tą serię, ponieważ komponenty do tej serii przyjdą nam z całego świata, począwszy od Nowej Zelandii, od proszku G L M, przez Peru, jeżeli chodzi o mączki ze squida, jak i, jak i Norwegię i Islandię, jeżeli chodzi o kryla. Te kulki już testowaliśmy od około roku. Były testowane na wielu wodach po cichu, nikt za bardzo o tym nie wiedział. Jak również nie, nie, były testowane nie tylko w Polsce, były również testowane za granicą, a swoją premierę no to na pierwszych targach w Polsce, czyli na Rybomanii. Jeżeli chodzi o dostępność naszych produktów, od miesiąca prosperuje sklep online, aczkolwiek preferujemy i bardziej jesteśmy nastawieni na bezpośredni kontakt z naszymi produktami w sklepach. W sklepach w całej Polsce znajdują się nasze produkty. Yy, trudno mi jest wymienić dokładnie gdzie, ponieważ tych sklepów jest bardzo dużo. Wiele hurtowni bierze od nas towar, więc trudno jest nawet określić, gdzie, gdzie do końca są te produkty. Co do produkcji kulek, jeżeli chodzi o naszą firmę, nie jesteśmy firmą tak zwaną garażową. Nie produkujemy kulek w garażu na jakiejś małej ręcznej maszynce. Produkujemy wielkie ilości kulek. Nasze moce przerobowe są osiemset kilo kulek dziennie. Jeżeli chodzi o rybomanię, no to od, od pierwszych targów, czyli które były dwa lata temu, yy, bardzo nam się spodobały te targi ze względu na, na, na imprezy towarzyszące w czasie tych targów, na to, że w ty-, czasie tych targów cały czas coś się dzieje i ze względu na ludzi, których jest naprawdę, naprawdę dużo. Można spotkać ludzi z, ca-, z całej Polski, nie tylko z Polski. Jeżeli chodzi o nas, producentów, jesteśmy w stanie spotkać się ze sklepikarzami, hurtownikami, tak z, zarówno z Ukrainy odwiedzili nas, nas y, hurtownicy, odwiedzili nas Czech. Co tu więcej mówić, po prostu zapraszam i polecam. Zapraszam wszystkich na nasze stoisko i nie tylko na nasze w czasie targów Rybomania dwa tysiące piętnaście.